Cześć kochani, tu Nieśmiały Konjo, artysta rewiowy, a to jest mój kumpel Mirek Leszczyński, który kandyduje na stanowisko burmistrza Mogilna. Słuchajcie, Mirek to jest wspaniały, niesamowity, cudowny facet o duszy rock'n'rollowca. Przeżyliśmy razem wiele pięknych, niesamowitych chwil, o których zresztą jego największa fanka, nasza wielka poetka, noblistka Wisława Szymborska napisała taki poemat. Kiedy Mirek czadu daje, cały świat na głowie staje. Kiedy Mirek przystępuje do akcji, każdy z nas dostaje pozytywnych wibracji. Myślę, że Mirek jako burmistrz Mogilna zmieni atmosferę w tym mieście, powiem więcej, zmieni atmosferę w kosmosie. W ramach akcji Raduje się serce, raduje się dusza. Kiedy Mirek w kosmos rusza, głosujcie na niego z czystym sumieniem, bo to jest świetny, cudowny, wspaniały, niesamowity człowiek o duszy społecznika. Jestem z nim. Mirek, szacun.
Szacun.
Do zwycięstwa.
Do zwycięstwa.